Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. No i dzisiaj dużo, dużo nowości. Oczywiście koralowy kaszel nadal niezniszczony. Już mam dość tego. Ale ustawienia, no, preferowane pola przedmiotów, jak widać, już dostępne. Ja ustawiłem to w ten sposób. Właśnie pokażę Wam się coś takiego. Klikacie skonfiguruj, klikacie skonfiguruj. No i ustawiłem w ten sposób. MK na pierwszym, strzelba na drugim, na trzecim snajperka, na czwartym maszynowe pistolety, na piątym leczenie. Ale chyba uważam, że tutaj, na trzecim, lepiej, żeby była pistolet maszynowy, a tutaj snajperka. Dlatego ja tak o. Także dołącza do gry nowy skin. Wygrał on no, turniej Fortnite'a, dlatego jak widzicie będzie on miał takie fajne style. Najbardziej podoba mi się ten jego plecak z takim pieskiem. I ten skin, ten styl. Będzie miał też swoją emotkę oraz takie fajne zbieraki. Obejrzymy sobie teraz film.
The two most impactful moments I've ever had in my career: the 2019 Fortnite World Cup win, and the day I got my own Icon Series outfit. Wow. There are three variants of my outfit. This looks exactly like me. They got the joggers on, the shoes, the hair, everything is perfect. They got the World Cup variant, which is super cool. All right, I'm spinning around real quick and look at the back. Wow, it looks just like the World Cup trophy. My dog, Zoe, in the trophy. Zoe, look, you're in the trophy. My pickaxes are dual-wielded. Zoe's printed into both of them. So the emote, this is really funny. So this is how it goes. Even after World Cup, I did this dance on the stage. I actually can't wait to get in game and play with this. This is so sweet. Another really cool thing is Bugha's Late Game. It is the first competitive all-out game mode. It is trios. You start off in the third zone, set materials, weapons, loadouts. You're getting straight into that action, that World Cup experience for players all around the world. I used to dream of the day that I would get my own Icon Series outfit. Now that it's here, I'm super excited with how this turned out. This is really cool and I hope everyone likes it.
No i to był właśnie ten film. My teraz właśnie przetestujemy sobie na solo, jak działa nowa aktualizacja. Żadnych nowych itemów, tylko te prefarowane pola. Liczyłem na coś więcej. Liczyłem, że będzie zniszczony koralowy kasztel oraz myślałem, że będzie dodany chociaż jeden nowy item. No i trochę smutno, bo aktualizację długo się robiło, a to tak naprawdę mała zmiana. Oczywiście nie trzeba tych prefarowanych pól mieć. I zobaczcie, podniosę snajperkę i tak działa na czwartym. Teraz biorę pompę i jest na drugim, tak jak ustawiłem. MK powinno być na pierwszym, no i dobrze. Czyli to działa, jak możecie zauważyć. No i pistolet maszynowy i leczenie. Leczenia tutaj nie będzie, ale... Czyli wszystko działa. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Krótki odcinek, tylko nowe zmiany. Dużo ich oczywiście nie było, bo jak możecie zauważyć, tylko preferowane pola. I czekajcie. Nie wiem czemu, nie zmieniałem języka, a park mam po polsku, ale kukurydziany mam po angielsku. Sklepową po polsku, ale nieprzyjemne tylko. Boże, <laughs> już zapomniałem. Żywopłoty, tak? Zielone żywopłoty też już po angielsku. Jeszcze patrzymy. Nie wiem czemu. Nie wiem, jak to się stało, ale trochę dziwne. No i mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Wpadajcie też do Karola, na dwa kanały Karola. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!